Witam, witam. Akwarium u mnie, no fajnie, muszę przetrzeć przednią szybkę. O, tu jakiś świderek chodzi na szybie. Przednią szybkę, no i odessać e, z podłoża trochę kup. No niestety taki jest minus e, tego wszystkiego po karmieniach. E, jak macie piękny żółty piasek, no to może to wszystko iść, zostać na piasku. No, w, w, woda w akwarium troszeczkę mniej się rusza, chyba zmienię prąd, prąd wody w filtrze. Zobaczymy, jutro może pobawię się z tymi wszystkimi dyszami. Na razie jest skierowane na górną dyszę, ale chyba otworzę całą przepustowość tego filtra. Zobaczymy, jak to będzie jutro wyglądać. Nagram Wam filmik. Czy będzie większy movement tej wody, ruch wody i te kupy będą się bardziej przemieszczać pod filtr. Jak na razie, no i tak się przemieszczają w dobrym kierunku, bo ja mam to wszystko tutaj tylko w tym miejscu i w żadnym innym miejscu nie ma, nie ma tych takich kup, takiej ilości, także filtr na pewno to wszystko przepycha. Prąd wodny troszeczkę się zmniejszył, ponieważ spójrzcie, mam dość, dość dużo korzonków tutaj e, dyndających. No chyba będę je musiał zacząć powoli usuwać te roślinki, no bo coraz więcej tego się wytwarza. Na razie jest jeszcze ok, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Jutro nagram jakiś filmik, może coś porobię przy akwarium, także Wam wrzucę. Ja jestem zadowolony, rybki myślę, że będą miały jedzenie. No dzisiaj miałem coś porobić, ale dzisiaj mi się nie chce, także młody pójdzie do szkoły, to, to posiedzę, posiedzę przy akwarium i troszeczkę poszoruję szybę i no i, no i miałem małą podmiankę, troszeczkę roślinki, no i pobawię się z ustawieniami e, filtra. No w tym momencie to wygląda w ten sposób, jest górna dysza. Jutro spróbuję to otworzyć albo na dolną dyszę, albo na całą e, długość, na wszystkie dysze, żeby to tak po prostu przepływało. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie wyglądać. E, nie mam żadnego bojownika, nic, także powinno to dość ciekawie się prezentować. Dobra, e, dzięki za e, zajrzenie na kanał i zapraszam Was jutro na jakiś tam fajniejszy filmik z e, zabawy przy akwarium. Do zobaczenia, dzięki.